Pisudziska widzicie bardzo serdecznie, Ulas Nygus. Trochę kontentu na to idzie, jak widzicie, przepalamy kartę trafioną, czyli Joe Cole'a. Joe Cole czy Ashley Cole? Joe Cole chyba. Nieważne, przepalamy karty na paczkę z ikoną. I to konkretną ikoną, bo to jest ikona, znaczy mamy paczkę premium, ale mamy paczkę z ikoną 88+ w wersji pośredniej lub Mistrzostwo Świata. Ostatnio z tego poleciał Lothar Matthäus, który gra u mnie na obronie obecnie, żeby Patrick Vieira się nie marnował. Paczka będzie w ciemno, standardowo będziemy otwierali w ciemno. Trochę, nie ukrywam, zrobiłem sobie Jairzinho, który kosztuje milion od zera i nie ukrywam, że to mocno wydrainowało mój klub. Wyssało wszystkie fajne karty, więc ciężko było mi to SBC zrobić. Dużo kart musiałem squicksellować, dużo kart sprzedawać, ale udało się. Myślałem, że mi się nie uda, ale się udało. Otwórzmy jeszcze paczkę premium. Kurde, mam nadzieję, szczerze mówiąc, że ta ikona coś odda. Kurde, szkoda, że nie tutaj jakiś Cancelo. No ale nieważne. Mam nadzieję, że ta paczka odda, bo ostatnio nie poleciało mi nic w sumie takiego naprawdę fajnego. Takiego, wiecie, droższego. Ja robię tak, wam wyłączam, nie siebie, tylko giereczkę. Sobie monitor. Mam nadzieję, że to nie będzie drugi Lothar. Byśmy nie mieli, znaczy fajnie, jak gdyby to była karta wymienna. Ale nie jest, dobra. No nie mam za dużo ikon, bo dużo przepaliłem. Nie jest to też Vieira na pewno, bo gdyby był Vieira, to by też się zablokował. A jest to tutaj... No, zobaczymy, kto to jest w ogóle. Czekajcie. Urządzenie, urządzenie. Ojej. Przechwytywanie gry. O właśnie. Super, więc wracamy. No i lecimy na ślepo. Jest to fajna metoda. Nawet nie chodzi o to, że to przyciąga, tylko dla mnie też to w sumie budzi jakieś emocje w sumie, bo no sporo, czekajcie, sporo poszło na zrobienie tego zadania, więc w zasadzie możemy tutaj zaszaleć i sobie coś tam ciekawego poszukać. Lista transferowa. Lecimy po narodowości, nie? Po narodowości, czyli zacznijmy od Rosji. Czy to będzie Jaszyn? Czy to będzie Jaszyn? Nie jest Jaszyn, dobra. Czyli Jaszyn nam odpada. Czy to będzie w ogóle karta grywalna? No chciałbym. Chciałbym. Rumunia. Czy to będzie Hagi? Aha. <laughs> Najkrótsze otwieranie paczki ever. No serio. Oj, średnio oddało chyba. Jakby to jeszcze był Hagi jakiś tam mundialowy, nie wiem, czy mundialowy nawet wyszedł. No nie wygląda na papierze niby jakoś źle, nie? Tragedii nie ma, ale... Chociaż nie wiem, nie grałem tym Hagim, ciężko mi się też powiedzieć. LP, SPO. Kurde, no źle nie wygląda, szczerze mówiąc. Ale coś czuję, że on milionów chyba nie kosztuje. Ej, no czajcie, że drugi strzał i... No Hagiego bym się nie spodziewał tu, George Hagi. A, to jest ten... Nie, to Baby nie jest, nie? To jest ten...
No, tak myślałem, stoka. Kurde, no nie oddało tym razem z ikoną. No ale trudno, ale trudno. Ale było chociaż trochę fun, więc to tyle <laughs> po kontencie. Dzięki za oglądanie, dajcie lajka, jeśli się podobało, napiszcie, czy wy robiliście tą paczkę z ikoną i co trafiliście. I hejos, do zobaczenia.